Halo, halo, dzień dobry, z tej strony ponownie ja, a dzisiaj sobie będziemy przechodzić stage drugi w tym evencie, co boję się czytać, żeby nie było chrzanu za angielski, ale no, niech będzie. I tak, misję do tego przejść raz. Ok. Drugie, pokonać Super Saiyan Goku w fazie trzeciej i w dodatku pełny team Target Goku, więc to jest akurat łatwy warunek. Mi się wydaje, biorąc pod uwagę ostatnie update'y, typu te EZA fizyczne androidy. A żeby mieć tamtego Goku w ostatniej fazie, potrzebna jest duża ilość superek w fazie pierwszej oraz drugiej, więc myślę, że możemy wejść do eventu. Tak, edytowałem sobie team, który ostatnio przechodziłem, no i myślę, że w ten sposób można wejść. Mogę jeszcze ewentualnie... Nie, no dobra, zostaję w ten sposób. Przepraszam, Krzysiu, Ma Juniora tym razem nie wezmę, będzie w innych filmikach, zgaduję. Także lecimy. I tak, okej, całkiem fajne rotacje. Myślę, że już możemy od razu wchodzić bez stracenia jakiegoś HP.
この世で俺にかなう者はいない。俺が宇宙最強だ。
Okej. No ale biorąc pod uwagę, że to jest Target Goku Team, to tutaj bardzo dużo kart ma te swoje superki, te additionale dokładniej. Superki to zobaczymy, czy będą. Także no mi się wydaje, że to jest łatwiejsze niż w przypadku stage'a pierwszego, gdzie trzeba uzbierać konkretne orby. To jest moim zdaniem trudniejszy warunek niż w tym stage'u, no ale to już zależy od farta. No bo tutaj to kto może mieć additionale? Cooler, ten Golden Freeza ma jakieś chyba. Ten Cooler STR, o ile się nie mylę, właśnie te androidy. Co jeszcze? Chwilę, ja sobie wejdę na Dokkan Wiki i zobaczę. W sumie na Dokkan Info będzie łatwiej. Zobaczę, co jest w teamie Target Goku, co może mieć dużo additionali. Ma Junior. No oczywiście. Chyba wszystko, co takie ważniejsze, lepsze, to już wymieniłem. Tak mi się wydaje. No chyba tak. Także jest to dość, moim zdaniem, prostsze. Tutaj nie będę musiał się bawić w nagrywki, a teraz intro.
私の新たなる進化を。
わかりやすく金色にしてみましたが、単純すぎましたかね。安っぽいネーミングですが、ゴールデンフリーザとでも言いましょうか。
To ten gość z Fortnite! Fortnite, Fortnite, Fortnite X Dokkan? Nareszcie. Dobra. Zostawię sobie coolerów i freezów. Coolerów, freezów. Jako jedną rotację, bo mi się wydaje, że to będzie najrozsądniejsze i mam nadzieję, że tutaj będzie sporo additionali, a mianowicie bardzo dużo. Tutaj Freeza kulturalnie 5,2 miliona, mimo tego, że nie jest podbudowany. Dobry wynik, dobry, dobry. W sumie nie pamiętam, ja go chyba mam dalej na 69%. <clears throat> Ale no. Ja jestem ciekawy, kiedy trafię tak hop siup nową postać w Dokkanie. No w sensie ostatnią postacią, którą tak szybko trafiłem, bo to był singiel z dupy, to był Tarles. A później chyba nic. Dobra, tutaj zobaczymy, ile androidy zrobił superek. Mam nadzieję, że polecą na całego i będzie ten Super Saiyan Goku w ostatniej fazie. Okej. No i dobra, kolejny additional. No i myślę, że chyba wystarczy tego wszystkiego tutaj. Okej. Pokonali i jest Goku, jest Goku. Jest to dość, moim zdaniem, proste. Okej, niestety tutaj nie mam nic pod scouter. Okej. Ile? 158 koła. Wezmę te 4 orby. I masz 160. Myślę, że tak może być. W pierwszym slocie chyba nie będzie superki, a jak będzie superka, to mam nadzieję, że ta garda i w ogóle. No właśnie, dobra, nie było superki. To jest jak rzadko jakiś event, gdzie można korzystać z tej karty, bo po prostu mało co, mało gdzie jest przeciwnik o nazwie Goku, a oni 8 i 2? Damn! No to jest dobry wynik. O, jeszcze z krytem, a może więcej tych krytów, a może więcej additionali, a może więcej i tego, i tego, zobaczymy, a może jeszcze jakiś dodge? No to popisujecie się, chłopaki. O, i nawet dodge. I dodge. I superka, i błagam, dodge, dodge, dodge! Dodge that bitch! A. Aha.
Aha. Okej. Nie wiem, ile oni mieli defensywy po tych superkach, bo chyba wy macie po 30% ten? 30, 20, nie pamiętam, ile to było na superkę, więc no ciekawie. A w ogóle ile wy macie tutaj w rotacji? Not bad, not bad. Naprawdę ciekawe, bez przewagi typu. Ja myślałem, że ten boss tutaj walnie mocno. Najwyraźniej się... No po prostu... No, cykałem się. Tak, 30% defa mają na superkę, więc... Ciekawe, ale no przynajmniej teraz wiem, że ten boss nie jest aż taki straszny, jak mi się wydawało na początku. Także... Androidy takie dobre, czy przeciwnik taki słaby? No ale no mniejsza z tym, już można kończyć filmik, bo zaskakująco gładko, szybko, płynnie, po prostu udało się to nagrać, więc wszystkie misje skończone w dość łatwy sposób. Można oczywiście pozmieniać te karty, tak jak wcześniej mówiłem, jakiegoś Cella wpakować i tak dalej, inne te karty z kategorii Target Goku, bo po prostu tych kart troszkę tam jest. Co prawda nie wszystkie są jakieś dobre, no ale jak macie Ma Juniora, to bez problemu to przejdziecie, a Cell jest tak długo już w Dokkanie, że chyba każdy go ma, a jak go ktoś nie ma, to szkoda. Także no, dziękuję za oglądanie, widzimy się następnym razem, no i co, na razie i cześć, cześć, możecie zostawić łapeczkę oraz subika, jeżeli nie macie. Także do następnego, elo.